Nie lubię orków. Nic na to nie poradzę. Moje runy straciły moc. Nie sądzę, aby z pozostałymi magami ognia było inaczej. Wyruszę w podróż, aby nauczyć się prawdziwej, prastarej magii.
O czym ty mówisz?
Przed powstaniem run tylko nieliczne, niezwykle potężne istoty parały się magią. Ta wiedza musiała zostać gdzieś zachowana. I to właśnie jej będę szukać.
Powodzenia!
Dziękuję. Jeszcze się spotkamy.
Jak za starych czasów, co?
Co teraz zamierzasz?
Pójdę poszukać buntowników. Założę się, że część nadal żyje.
Pokaż mi, gdzie się ukrywają buntownicy.
To niedaleko stąd. Chodź za mną. Pokazałeś mu! O jedną parszywą bestię mniej.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Widzisz? Tu są. Wiedziałem. Mam nadzieję, że orkowie nigdy nie znajdą tej kryjówki. Zostanę tu jakiś czas, a później ruszam w dalszą drogę. Trzymaj się. Do zobaczenia.
Tylko przestań się obijać.
Tylko tego nam trzeba.
Jasne, czemu nie?
Ale nadal mi się to nie podoba.
Pomyślę o tym.
Nie wyglądasz na drwala. Wydaje mi się, że twoje miejsce jest w jaskini wśród wojowników.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Jak leci?
Niezbyt dobrze. Zostaliśmy wygnani z obozu przez agresywne dziki. Wspominałem o tym wojownikom, ale myślą tylko o walce z orkami.
Tylko czego nam trzeba.
Jeśli te bestie wkrótce nie znikną, nie będziemy mogli kontynuować pracy.
Zajmę się tymi dzikami. Gdzie są?
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Wejdź po tych schodach i skręć na wschód do lasu.
Rozumiem.
Lepiej się nie wtrącaj.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Żartujesz sobie? Jasne, czemu nie?
Tylko czego nam trzeba.
Jasne, czemu nie?
Ale nadal mi się to nie podoba.
Agresywne dziki nie żyją. Możecie wrócić do pracy.
Lepiej się nie wtrącaj.
<laughs> Wreszcie ktoś, kto przejmuje się naszymi problemami.
Tylko czego nam trzeba.
Dziękuję, wojowniku. Oto moje złoto.
Może lepiej nie zwalaj tego na
Musisz bardzo uważać w tutejszych lasach. Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
Przybywam z Ardei. Odebraliśmy wioskę orkom.
Porozmawiaj z Javierem. Już o tym słyszał. Jeden z naszych zwiadowców widział całe to zdarzenie. Javier jest niżej, w pieczarze.
Opowiedz mi więcej o tym miejscu.
To największy obóz buntowników na wybrzeżu. Nazywamy go Reddock. Ukrywa się tu wielu rojalistów, którzy zdołali się wymknąć orkom. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem orków. Albo spotka cię marny los.
Rozumiem. Orkowie nie wiedzą o tym obozie?
Gdyby orkowie wiedzieli, że się tu ukrywamy, już by nas dawno zabili.
Powiedz mi więcej o buntownikach.
Jesteśmy jedynymi wolnymi ludźmi w Myrtanie, którzy nadal występują przeciw orkom. Orkowe patrole są naszym największym problemem tu na wybrzeżu. Ostatniej nocy jeden z nich podszedł niepokojąco blisko.
Gdzie są teraz orkowe patrole?
Jeden orkowy patrol jest w ciągłym ruchu. W tej chwili znajduje się w połowie drogi stąd do Ardei. Drugi patrol zatrzymał się na farmie na wschodzie, między tym miejscem a Cape Dan. Jeśli nie zajmiemy się nimi teraz, to w końcu trafią do Reddock.
Odwiedzę orkowy patrol na farmie.
Uważaj, jeśli wezmą cię za buntownika, rozerwą na strzępy.
Zajmę się tym wędrującym orkowym patrolem.
Bardzo proszę, ale uważaj, żeby nie znaleźli naszego obozu.
A co z ludźmi, którzy pracują dla orków?
Większość z nich to niewolnicy, ale orkowie zatrudniają też ludzkich najemników. Do pewnego stopnia mogą się oni poruszać swobodnie wśród orków. Mam tylko nadzieję, że nie będziesz się z nimi zbytnio bratać.
Dlaczego mam unikać najemników na usługach orków?
Ci, którzy pracują dla wroga, sami są wrogami. Ścieżka orkowego najemnika to łatwa droga, pozbawiona wolności, wymierzona przeciw Innosowi, naszemu Bogu.
Pokaż mi swoje towary.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Co? Ach tak, ja jestem trochę nerwowy. Przepraszam. Czym mogę ci służyć?
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielkim magiem tego kręgu. Potem jednak nadszedł dzień, kiedy magowie ognia stracili swą magię runiczną, a wkrótce potem skończyła się wojna. Ta szata to wszystko, co mi jeszcze przypomina moją dawną rangę.
Czemu magowie ognia utracili swą magię?
Wiele bezsennych nocy spędziłem na próbach odpowiedzi na to pytanie. Wiem tylko, że nie mogliśmy już powstrzymywać orków naszą magią runiczną. Wielu magów ognia zginęło, a ci, którzy przetrwali tę klęskę, skryli się w lasach.
Co teraz zrobisz?
Zostanę tu w Reddock i będę badał prastare pisma naszych przodków. Według legend pradawni dysponowali własną magią, zupełnie niezależną od pomocy w rodzaju run, z których my czerpaliśmy swoją moc.
Opowiedz mi więcej o magii pradawnych.
Tak naprawdę wiadomo tylko, że pradawni istnieli i że nawet dziś w ruinach ich budowli można znaleźć artefakty. Więcej na temat ich magii dowiemy się tylko wtedy, gdy poznamy tajemnicę tych ruin. Wszyscy żyjący jeszcze magowie ognia badają tę prastarą wiedzę.
Opowiedz mi więcej o artefaktach pradawnych.
Orkowie mają obsesję na punkcie poszukiwań tych cennych relikwii. Każdy handlarz w tej krainie to wie, więc żąda za nie odpowiednio wysokiej ceny. Wiele artefaktów również dla nas magów ma wielką wartość, jak na przykład ogniste puchary.
Cóż w tych ognistych pucharach takiego specjalnego?
Ogniste puchary są niezwykle stare. Od dawna uważano je za zaginione. Mówi się, że posiadają potężne właściwości magiczne, ale nie jestem ekspertem od tych spraw. Jeśli znajdziesz jakiś ognisty puchar, zanieś go moim braciom, do Nordmaru. Od nich dowiesz się więcej niż ode mnie.
Opowiedz mi o alchemii.
To jedyna metoda leczenia ran i wzmacniania się bez pomocy magii. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale moje umiejętności są wystarczające do zapewnienia Reddock podstawowych usług w tym zakresie.
Przekaż mi swą wiedzę alchemiczną.
Chętnie. Niestety nie mam odpowiednich składników niezbędnych w procesie nauczania. Jeśli dostarczysz mi 10 roślin leczniczych, podzielę się z tobą moją wiedzą.
Załatwię ci rośliny lecznicze.
Te rośliny rosną niemal wszędzie. Nie powinieneś mieć problemów z ich znalezieniem.
Oto twoje rośliny lecznicze.
Wspaniale. Teraz mogę się z tobą podzielić moją wiedzą.